Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Wiedźmina. Więc tyle ogłoszeń parafialnych. Zostaw łapkę w górę, daj subika i lecimy.
Geralt wydał wojnę Eredinowi, ale mógł ją wygrać tylko z pomocą przyjaciół. Do pokonania Dzikiego Gonu potrzebna była potężna magia, więc Triss i Yennefer zaczęły jednoczyć rozbitą lożę czarodziejek. W tym czasie Avallac'h szykował swój własny plan.
A, no. Więc to tyle. W poprzednim odcinku uratowałem Margaritę. Teoretycznie z pomocą Yennefer, a czarną robotę to ja odwaliłem. Triss też. A, uratowaliśmy tą, co się w sowę zamieniała. Zapomniałem, jak ona tam miała. Teraz musimy jeszcze porozmawiać z Avallac'hem. Więc może zanim to... Bo my tu mamy jeszcze jedną misję do wykonania. Poboczna, bo poboczna, ale jest. I to jest racja stanu. I dzisiaj sobie zrobimy to. Tak, dokładnie, dzisiaj się tym zajmiemy. Na odcinku może... I to chyba powinno się zmieścić w jednym odcinku. Tak, przynajmniej myślę. <clears throat> Okej. <clears throat>
Oj tam, oj tam.
Idziemy spotkać się z Dijkstrą, Roszą i Talarem w magazynie na obrzeżach portu. Wykonamy rację, tą misję, racja stanu, król she's dead. Mamy, pójdziemy spotkać się tam z Yennefer, Lożą i tak dalej. Wrócimy więc do głównej... Powoli wrócimy do głównej fabuły.
Nad czym się jeszcze zastanawiasz? Skuj tego kurwiego syna, chciał mnie zamordować! Nie wrobisz mnie w to, Danwil! A mówili mi, nie rób interesów z tym krasnoludem.
Kto tam? Wiedźmin. Wchodź. Szef czeka na górze.
Powiesz wreszcie, o co chodzi?
Jak przyjdzie Geralt.
O, jeśli ty!
Skoro nie chcesz gadać, to chociaż polej. Aż mnie kurwa suszy od tego suspensu.
Wiedźmin. Wreszcie. Jesteśmy w komplecie.
Mhm, raczej w dupie. Po co nas wezwałeś? Radowid siedzi na statku jak siedział, a tam go nie dorwiemy, mówiłem przecież.
Spokojnie, wpadłem na pomysł, jak go wyciągnąć na suchy ląd. Ale po kolei. Zacznijmy od wyznania grzechów. Wygadałem się z planem przed Filippą Eilhart.
Mea culpa. Brawo, kurwa, brawo.
Dobra, nic takiego się nie stało. Mości czarodziejka nie uprzedzi go przecież. Więcej, najchętniej pomogłaby nam go zabić. Oczywiście nigdy się na to nie zgodzę, ale Filippa mnie zainspirowała. Moja muza.
Zainspirowała do czego?
Cierpliwości, zaraz przejdę do meritum. Geralt, dobrze kojarzę, że Radowid zlecił ci odnalezienie Filippy?
Wkurza mnie już to twoje wścibstwo, wiesz?
Wiem. Wybacz, taki zawód.
Nie jesteś już szpiegiem. Pamiętasz? Wybrałeś życie przestępcy.
O nie, tego wyboru dokonano za mnie. Przez Filippę musiałem uciekać z Redanii. Przez Radowida nie mogłem wrócić.
Dijkstra to strasznie smutna historia. No serce się kurwa kroi.
Ja.
Ale może wrócimy do rzeczy.
Racja. Geralt, bądź łaskaw odpowiedzieć na moje pytanie. Dostałeś to zlecenie?
Ale jedyne, co im się udało wtedy znaleźć, to jej kryjówka. Do czego zmierzasz?
Możemy wykorzystać Filippę. Bez jej udziału. Za to z twoją pomocą.
Słyszycie sowę? Przecież ona...
Radowid spodziewa się przecież, że przyniesiesz informację do Ritana.
No głupi by usłyszał sowę, to wiadomo, że ona.
Wystarczy, że wspomnisz imię Filippy. Powiesz, że wpadłeś na jej trop.
A on połknie haczyk, spławik i jeszcze kawałek wędki upierdoli.
Załóżmy, że Radowid mi uwierzy. To wcale nie jest takie oczywiste. Co dalej?
Powiesz mu, że znalazłeś kryjówkę Filippy. W jakimś miejscu, w którym łatwo zorganizować zasadzkę. Sugestie?
Most na Wyspę Świątynną. Zabudowany. Dużo zaułków, bram. Łatwo go odciąć od reszty miasta.
Dobry pomysł. Podzielę swoich ludzi. Połowę postawię na jednym końcu, połowę na drugim przy bramie, a na środku wes z solidną kuszą.
Widzisz, Geralt? Jedyne, o co prosimy, to żebyś zaprosił Radowida na przechadzkę, przyprowadził na most. A my zajmiemy się resztą. To jak? Wchodzisz w to?
No oczywiście, że tak. Nie lubię go za to, że palą ludzi, nie ludzi i czarodziejów.
Chodzę. Tylko co poza W mieście będzie gorąco. Trzeba będzie gdzieś przeczekać.
Już o tym pomyślałem. Pamiętasz teatr Madame Iriny? Stoi teraz opustoszały. Nikt tam nie zachodzi. Będziemy tam na was czekać. Z talarem.
Czekać? Co, nie chce się wam nadstawiać własnych karków?
Nie o to chodzi. Widzisz, mamy z Dijkstrą wiele zalet, ale do bicia to się nadajemy jak na konkurs piękności.
Spokojnie, Geralt. Moi ludzie są zaprawieni w boju, poradzą sobie. Tylko podprowadź im króla.
Zrobię co mogę. Gdzie teraz cumuje jego okręt?
Za rogiem w nowigradzkim porcie. Obyś zastał Radowida w dobrym humorze.
No i czeka, stoi tutaj. Wszystko słyszała.
Musimy oczyścić most.
Moi chłopcy się tym zajmą.
A co ze strażnikami ze świątyni? Nie zlecą się, jak usłyszą walkę?
Filipa? Co tu do cholery robisz?
Geralt, nie zadawaj pytań, na które znasz odpowiedź, bo wychodzisz na głupka. Podsłuchiwałam wasze obrady, oczywiście. Z wielkim zainteresowaniem i lekkim zdziwieniem.
A co cię tak zdziwiło, jeśli można wiedzieć?
Wasza naiwność. Naprawdę myślisz, że Radowid da się nabrać na taki ordynarny wybieg?
To oczywiste. Radowid oszalał. Nie myśli racjonalnie.
Dlatego możecie wziąć na tortury, nawet gdybyś mnie przyprowadził w kajdanach. Bo tak.
Filipa, po co mi to wszystko mówisz? Tak się o mnie troszczysz?
Nie, tak mi zależy, żeby Radowid zginął. Nie chcecie, żebym wam pomogła. Trudno, ale przynajmniej tego nie spieprzcie. Masz, weź to.
Pierścień. Rubin z wyrzezanym redańskim orłem.
Należał do Wizimira, ojca Radowida. Jeśli mu to dasz, uwierzy, że mnie złapałeś. Może ci nawet zaufa.
A jaki jest haczyk?
Nie ma żadnego.
Za dobrze cię znam, Filipa.
Zawsze jest haczyk.
Ty zawsze coś knujesz. Zawsze próbujesz upiec dwie pieczenie na jednym ogniu.
Tym razem wystarczy mi jedna. Głowa Radowida. Powodzenia, Geralt. Przyda ci się.
Dobra, elo. Lecimy. Idziemy teraz po tego króla od siedmiu boleści. Choć jakbyśmy go nie zabili, to by on wygrał wojnę, nie? Wtedy Emhyr by... Kaput.
Masz wulgarność wypisaną na twarzy.
Niby Novigrada strach nocą wychodzić.
Pokąsasz mnie, wilczku?
Szkurka, prędzej wieczny ogień zgaśnie niż dadzą
Już coraz bliżej, coraz bliżej.
Zaraz się zatrujesz trzema funtami stali.
Wiedźmin Geralt, czego chcesz?
Audiencji. Mam nowe informacje o Filippie Eilhart.
Oddaj broń. I za mną. Wasza wysokość, Wiedźmin. W sprawie Filippy Eilhart.
Obyś tym razem miał coś lepszego niż magiczne kryształki.
Wiem, gdzie ona jest.
Być może. A być może chcesz mnie oszukać, jak inni.
Jacy inni?
Widzisz, rozeszła się wieść, że hojnie wynagrodzę każdego, kto ma informacje o Eilhart. A że chciwych i głupich nie brakuje. Przed okrętem zaraz ustawiła się kolejka. Pierwszy był jakiś myśliwy. Przyniósł zdechłą sowę z wydłubanymi oczami.
<laughs>
Myślał, że się nabiorę i obsypię złotem. Kazałem go oślepić, a potem wyrzuciłem za burtę z kamieniem u szyi. Drugi przyszedł pocztmistrz z Oxenfurtu. Miał niby listy od niej. Sfałszowane oczywiście. Obciąłem mu palce, żeby nigdy już nic nie napisał. I wyrwałem język, żeby więcej nie kłamał. Potem kolejka się rozeszła.
Jestem profesjonalistą. Dbam o swoją reputację. Nie przychodziłbym do ciebie z pustymi rękoma.
Pierścień mojego ojca. Filipa stemplowała nim swoje dekrety i rozsyłała po Redanii jako słowo króla. Gdzie ona jest?
Pod twoim nosem, królu. W Novigradzie. W domu na moście prowadzącym na Wyspę Świątynną.
To czemu jej do mnie nie przyprowadziłeś?
Żeby kogoś przyprowadzić, trzeba go najpierw złapać. A ja tylko ją wytropiłem. I wykradłem jej pierścień na dowód.
Bałeś się?
Nie. Po prostu wiem, że chciałby się dopaść sam. Własnoręcznie.
Pójdziesz tam ze mną. Hubrecht! Zwołaj ludzi!
No i połknął haczyk, ej, kurwa wędkę całą.
Wszystkich. No i? Gdzie ta Filipa?
Tak jak mówiłem, w domu na moście, bliżej drugiego końca.
Postawcie barykadę, żeby nikt nam tu nie wlazł. Nie chcemy niewinnych ofiar. Ani świadków. Damian, Jołke, Egbert, Frek, Kasper. Zostaniecie tutaj. Macie pilnować tyłu. I zabić Wiedźmina.
Nie wiesz, gdzie dokładnie ukrywa się Filipa. Beze mnie.
Nie bój się. Poradzimy sobie. Oczywiście z twoją pomocą byłoby łatwiej, ale irytujesz mnie już.
A spierdalaj, ty kurwa łbie.
Za dużo wiesz. Za często wchodzisz mi w drogę. Drażni mnie twoja arogancja. Zabijałem za mniej.
Trzeba zgolić brodę powoli.
Za mną!
Znaczy w sensie tu, Wiedźmina, nie? <clears throat>
Twoje ostatnie słowo? Kurwa! Odbić Wiedźmina, potem na Radowida.
Trzymaj się!
Idziemy!
Idziemy!
Walczyłeś kiedyś z Wiedźminem?
W porządku?
Dzięki za pomoc.
Plan poszedł się jebać. Trudno, będziemy improwizować. Za mną, Geralt. Trzeba dopaść Radowida, zanim przyjdą posiłki.
Czemu ja jestem przeciążony? Ja nie byłem. Na chuj mi to. A czekaj, ja nie miałem walczyć w ogóle. Po co ja się staram? Ale... Utrzymali? I co?
Otwierać! Rozkazuję otworzyć drzwi!
Wystarczyło poprosić. No, to wyrównaliśmy rachunek. A to tak od serca.
I król żyje, i król nie żyje.
Wybaczcie, nie mogłam sobie odmówić tej przyjemności.
Jak ona... Skąd? Skąd, kurwa?
Podsłuchiwała nas. Wtedy w magazynie.
Co? I nie pomyślałeś, że warto nam o tym powiedzieć?
Chłopcy, na dyskusję czas będzie później. Radowid nie żyje. Mniejsza z tym, z czyjej ręki misja wykonana. A teraz spieprzajmy, bo za minutę będzie tu gęsto od Redańczyków.
Chodźmy.
No. Fajnie, nie?
No i co? I co? Udało się?
Udało. Chociaż nie wszystko poszło wedle planu. Ale o tym potem. Wpierw muszę się napić i wznieść toast.
Za północ! Za Temerię!
Za Temerię!
Za Temerię, kurwa!
Nie za wcześnie na świętowanie? Radowid nie żyje, prawda? Ale do wolnej Temerii jeszcze daleka droga. Wojna się jeszcze nie skończyła.
Mylisz się. Jutro w południe dowódca Armii Środek podpisze w imieniu Emhyra zawieszenie broni, którego treść ustaliliśmy z Dijkstrą.
Czyli wtedy, w Velen, kiedy wpadłeś w ręce trolli.
Wracałem z ostatnich negocjacji, zgadza się. Emhyr zatrzyma Aedirn i Lyrię, ale w zamian za zaprzestanie partyzantki i głowę Radowida wycofa się z Temerii.
Która zostanie lennikiem cesarstwa.
Ale z niezależną polityką wewnętrzną, sądownictwem, administracją, wojskiem. Gdybym był poetą, powiedziałbym, że srebrne lilie zakwitną w promieniach wielkiego słońca. Ale nie jestem, więc powiem <clears throat> tyle, Geralt. Inaczej się kurwa nie dało.
Nie znacie Emhyra. Wykiwa was. Ogra jak dzieci.
O, nie bój się. My też mamy łeb na karku. Dijkstra na przykład.
Jeśli to, co się ma stać, stać się musi, niechby przynajmniej stało się niezwłocznie. Gdyby ten straszny cios mógł być sam w sobie wszystkim i końcem wszystkiego.
Że co?
Macbeth, akt pierwszy, scena siódma. <laughs> Zawsze chciałem to zagrać, ale obsadzali mnie w roli halabardnika. Geralt, zapomnij, co ci powiedział Talar. To nieaktualne. Nie będzie żadnego paktu z Nilfgaardem. Redania będzie walczyć pod moim światłym przewodnictwem, aż wygra. A kiedy wygra, połączy całą północ, łącznie z Temerią.
Jak to? Nie tak się umawialiśmy.
Zgadza się. Umawialiśmy się, że za cenę jednego królestwa oddamy Emhyrowi całą resztę. Ale to nie był dobry interes. Więc nie ubijemy targu.
Ty dwulicowy sukinsynu. Nie pozwolę na to!
Akurat ty, Roche, powinieneś zrozumieć, że nie mam innego wyjścia.
Niby dlaczego mam cię zrozumieć?
Bo też jesteś patriotą. Geralt, ciebie to nie dotyczy. Możesz odejść. I szerokiej drogi.
Pomogę mu! Roche mi pomagał bardziej niż kurwa on.
Nie pozwolę ci ich zabić, Dijkstra.
Walczył ze mną z dzikim gonem.
Trudno. W takim razie zginiesz razem z nim.
Więc chcąc i tak chcę mu pomóc, nie?
Zabić ich! Nie!
Sama! Nie właźcie mu pod miecz! Nie dotrzymamy!
Ty, nie mogę się ruszyć, co jest? Ty, coś się zacięło ewidentnie. Nic nie mogę zrobić. Sekunda. Ewidentnie.
Nawet królowa Hedwig!
Coś się zacięło i nic nie mogę zrobić prawie, że. A czekajcie, już nawet mogę miecza użyć, ale...
No chodź.
Ale jak? Ty, no nie mogę. W ogóle strzałkami, ani niczym.
Zabijcie Wiedźmina!
Dobra, jakoś tak, jedynie. Ho! Ej, tak go zabiłem.
Ożeż, kurwa, ja pierdolę.
Blisko było. Naprawdę blisko.
To jeszcze nie koniec. Dijkstra pewnie kazał swoim ludziom zamordować posła, który ma jutro jechać do Nilfgaardczyków. Trzeba temu zapobiec.
Wybaczcie, ale to już beze mnie, bo...
Żygasz polityką. <laughs> Rozumiem. Wpadnij do Wyzimy, jak już będzie po wszystkim. Podejmiemy cię z honorami.
No, zobaczymy, czy do Wyzimy wpadniemy i już tak mnie powitają z honorami. No zacięła się całkowicie wszystko. Trzeba zresetować grę, ale to i tak byłoby na tyle w tym odcinku, więc zostaw łapkę w górę, daj subika, by być na bieżąco, kliknij dzwoneczek i do następnego, cześć.